Maturalnie. Naturalnie, że o maturze. Dzisiaj będzie o problemach. Mamy nadzieję, że u nas ten temat przejdzie bez problemu, hehe. I będziemy, postaramy się, postaramy się troszkę więcej wam powiedzieć o tym, jak rozwiązywać problemy slash zadania maturalne, jak podejść do tego z głową, jak ogarnąć te wszystkie zagadnienia.
Postaramy się.
No właśnie, jak je najlepiej ogarniać? Chyba sposobem, prawda?
Sposobem, tak. I o sposobach na problemy i na zadania chcemy powiedzieć. Pewnie jest tak, że sam fakt, że w tym roku jest matura, no jest to problem. Człowiek się denerwuje, nie wiadomo, co będzie dalej, wkładasz w to dużo pracy i po prostu jest to jeden wielki problem. Co zrobić, żeby nie myśleć o maturze w kategoriach problemu, żeby nie nakręcać się i nie podbijać u siebie jeszcze tego lęku przed nieznanym i nie podstawiać sobie nogi w tym procesie rozwoju, bo spójrzmy na to tak. Matura jest zupełnie nowym wydarzeniem w życiu.
Mhm.
Dotąd nie zdawaliście tak ważnych egzaminów. Czy zdawaliście? Nie zdawaliście.
Nie, nie. Wydaje mi się, że matura jest...
Aż tak ważnych nie.
Wiesz co, chyba matura się wiąże z tym, że wszyscy o niej mówią przez dłuższy czas.
Tak.
Praktycznie od momentu, jak podchodzisz do... Teraz ja mówię ze swojej perspektywy, bo właśnie się skapnąłem, że gimnazjów już nie ma. Ale, <laughs> ale z, za moich czasów w, gimnaz- w gimnazjalnych, to pamiętam, że już, już na tym etapie za- zaczęto mówić, nie chcę powiedzieć straszyć, ale mówić o egzaminie maturalnym, mimo że jeszcze przed nami był egzamin właśnie gimnazjalny do, do zdania, który gdzieś tam pozwalał na uzyskanie jakiejś tam liczby punktów, no i dostać się do konkretnej szkoły średniej.
Gimnazjalnych.
Ze swojej perspektywy mogę powiedzieć, że te problemy maturalne możemy podzielić na chyba takie dwa rodzaje. Jedno to są problemy typu matematyczne wyzwania, które czekają nas w arkuszach, a drugie, a drugie to właśnie to, co Basia powiedziała, czyli mm, takie uniwersalne problemy związane z, z nami, właśnie z radzeniem sobie z tą sytuacją y, nietypową, nową, która jest straszna, nie, nie ma co ukrywać.
Tak.
Egzaminy wiążą się z bardzo dużą ilością stresu i lęku przed tym, co się tam w ogóle wydarzy.
Zwykle jest tak, że boimy się tego, co jest nowe. Te egzaminy są czymś zupełnie nowym w waszym życiu i teraz jak do tego podejść, żeby stres nas nie zjadł i żeby myślenie o maturze jako o problemie nie pogrążyło nas w jeszcze większych problemach, które możemy mieć, ponieważ są możliwości dwie, albo zdasz, albo nie zdasz.
Po którejś stronie się znajdziesz później.
Ważne, żeby się przygotować. O tym, o tym będziemy mówić ciągle i ciągle, żeby być zadowolonym.
Do znudzenia, do znudzenia, tak, tak.
Tak.
Nasza rola to jest przygotować się jak najlepiej.
Mhm. A efekt nie zależy już od tego, jacy, jak dobrze, jak dobrze się przygotujemy. Tak na dobrą sprawę chyba to chcę powiedzieć.
W pewnym stopniu zależy, ale nie na sto procent, to jest ważne.
Nie na sto procent. Tak, tak, tak.
Jest tam taki zakres, powiedzmy, mniej więcej tych dwudziestu procent, gdzie może wydarzyć się coś, na co nie masz wpływu, no i wtedy należy się z tym pogodzić.
Dlatego ważna jest wiara w siebie, czyli ten jeden z tych problemów, to, o, o którym będziemy mówić, to czy dam radę, czy ogarnąłem, ogarnęłam wszystko na tyle dobrze, że podejdę do tego egzaminu na luzie z pewnością, czy właśnie martwiąc się o jego rezultat, bo zawsze byłem, byłam słaba z matmy, o, o Jezu, nie ogarnę tego, trzydzieści procent to maks, na co mogę liczyć, a to już jest tak na granicy.
Tak, i co robisz? Pogrążasz się, bo skupiasz się właśnie na tym problemie.
Tak.
Skupiasz się na tym, że ojej, boję się, nie wiem jak to będzie, będzie gorzej, gorzej, gorzej. Tymczasem, jeżeli, mm, jeżeli osiągniesz taki etap rozwoju, że pomyślisz sobie, matura może być czymś fajnym, może być przygodą, mogę się sprawdzić, zobaczę jak to będzie, jak mi pójdzie. Ja wiem, że to nie jest proste, to się łatwo mówi, jak sobie teraz siedzę i mówię tak do was, natomiast warto spróbować o, odsunąć od siebie tę kategorię problemu.
Dochodzi do tego jeszcze lęk przed przyszłością, bo, bo matura to jest zamknięcie pewnego etapu cyklu, cyklu edukacji, w którym jesteśmy osadzeni tam od siódmego roku życia, bo nie oszukujmy się, nie każdy musi iść na studia albo kontynuować naukę na przykład w szkołach niepublicznych, więc jest to, cóż, zamknięcie pewnego etapu.
Zdecydowanie, tak. Tak, tak.
I co dalej, człowieku? Co robisz ze sobą w tym momencie? Wszyscy cię pytają przy stole wigilijnym na przykład.
Tak, przy stole wigilijnym, przy stole wielkanocnym, e, na majówce.
Więc tak, tak. Tak.
To każdy z was to przerabia, w tym roku szczególnie, jeżeli podchodzicie do matury.
Tak, tak. Ale nie bójcie się, bo potem będzie pytanie, kiedy dziecko, a kiedy ślub, a może nie w tej kolejności, e, ale ten, ale te, te pytania innych ludzi i drążenie gdzieś tam, wymaganie od was pewnych, e, pewnych decyzji, ruchów z waszej strony będzie się przewijało przez całe życie, więc e, najbezpieczniej jest powiedzieć, umiesz liczyć, licz na siebie, zarówno w kontekście matury z matmy, jak i, jak i życiowych gdzieś tam porad, to, to jest to na pewno dobra maksyma do przytoczenia.
O właśnie. Tak, i w tym momencie matura jest ym, taką fajną okazją do wyrobienia też w sobie nawyku ym, jakby trwania przy swoich postanowieniach, bo jeżeli, y, dajmy na to, otoczenie namawia cię do jakiejś decyzji, na przykład, żeby pójść na studia, dajmy na to, a ciebie interesuje co innego.
Mhm.
E, może to jest ten moment, kiedy zdecydujesz się e, żyć w zgodzie ze sobą. Właśnie, osiągasz dojrzałość, kończysz osiemnaście lat, zdajesz maturę, masz prawo robić to, co, co cię kręci. Nie musisz iść za głosem innych, możesz iść za swoim.
Jasne, jasne, właśnie to, to, to chodzi.
Kolejnym takim uniwersalnym problemem jest wszystko to, co jest nieprzewidywalne, czyli mieliśmy pandemię kowida, mamy wojnę w Ukrainie, ale też to są takie drobne rzeczy no, z tego kręgu naszego bliskiego, typu choroba bliskiej osoby, rozstanie, kłótnie, wszystko to, co rozchwiewa nas emocjonalnie i sprawia, że nasze poczucie bezpieczeństwa i komfortu, czyli ta, ta sta- stabilność, to trochę tak jak rozmawialiśmy wcześniej w jednym z naszych odcinków o tym, jak, jak za, za, zasiadać przy egzaminie ustnym, żeby siedzieć prosto i gdzieś tam pilnować tej postawy. To tak samo równie ważne jest ten nasz kręgosłup moralny i taka stabilność emocjonalna w danym momencie, bo to nam ułatwia albo blokuje, w zależności od tego, w jakim, w jakim stanie psychicznym jesteśmy, jakieś nasze działanie, prawda?
Jednym z problemów osób podchodzących do matury jest motywacja. O motywacji w naszych podcastach już mówiliśmy, ale ciągle do tego tematu wracamy, bo on jest wiecznie aktualny.
Mhm. Tak.
Prawdopodobnie ktoś z was w tej chwili jest w kryzysie motywacyjnym, a ktoś inny ma motywację tak podkręconą, że tego dnia zrobił trzysta procent normy.
Jest przemęczony w tym momencie.
I jest przemęczony, ale jest zadowolony, zadowolona, bo ta osoba zrobiła to, co należy i jutro pewnie sobie odpocznie.
Tak, ale to jest też kolejny problem, który się pojawia w przygotowaniach, to jest właśnie organizacja czasu, o której mówiłaś, ale też działanie konsekwentnie w zgodzie z tym, z tym naszym planem. No i działanie jakie? Skuteczne, skuteczna nauka i dbanie o to, żeby ta nasza pamięć działała na wysokim poziomie, no bo wysoki poziom stresu niekorzystnie wpływa na nasze umiejętności zapamiętywania, więc jeżeli się stresujemy gdzieś tam, czy to sytuacją naszą życiową, czy właśnie tym, że tuż, tuż matura, no to wiadomo, gorzej jest nam się do tej matury przygotowywać. A co za tym idzie? Mamy też kolejny problem, czyli trudności z rozwiązywaniem różnych typów zadań, szczególnie jeżeli bawimy się akurat w tym momencie w rozwiązywanie arkuszy egzaminacyjnych, co jest bardzo dobrą praktyką, no ale w wypadku, gdy mamy problemy takie związane z, ze stresem, jest nam ciężej się ogarnąć i podejść do tego tak z werwą i z, z zapałem.
Wśród najbardziej popularnych problemów maturzystek i maturzystów jest problem podejścia do matury ustnej.
Mhm.
Co z tym zrobić, jak się zachować przed komisją, jak odpowiadać. I my to rozumiemy, ponieważ matura ustna wymaga innych umiejętności niż matura pisemna.
Tak, jeden pełen odcinek dotyczący egzaminów ustnych już jest za nami. Zachęcamy, żebyście sprawdzili sobie naszą playlistę i zerknęli na, na odcinek dotyczący matur ustnych, bo tam więcej mówimy też o wymaganiach, tego typu informacjach. Ale to, co musicie teraz zapamiętać, to przede wszystkim jak sobie poradzić z problemem matury ustnej. No, zwracać uwagę na to, jak się wypowiadacie, dbajcie o poprawne wypowiadanie, dbajcie o to, żeby ćwiczyć sobie wypowiedzi, czy to do siebie, czy do osoby, z którą jesteście blisko. Na przykład ja teraz mogę do Basi się produkować i wiem, że staram się to robić dobrze i lepiej i pewnie z każdym odcinkiem będzie mi to wychodziło lepiej, więc jakby takie ćwiczenia są wskazane, bo też um, pomagają nam się trochę wdrożyć w taką sytuację rozmowy z e, potencjalnym egzaminatorem. Wiadomo, e, koleżanka, czy kolega, czy, czy rodzic, czy ktokolwiek, kto wam pomaga w tej nauce, korepetytor, nie jest tak na dobrą sprawę egzaminatorem, ale jest to na tyle bliskie sytuacyjnie do, do tego, co was czeka na maturze, że no cóż, poćwiczycie, ten stres się zmniejszy, będzie wam po prostu łatwiej. No i, że tak powiem, odcinek o rozwiązywaniu problemów, problem zostanie rozwiązany.
I tutaj namawiamy Was do skorzystania z materiałów pomocniczych. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda matura ustna, zachęcamy do zerknięcia na stronę C K E na YouTube. Tam są bardzo fajne materiały. Możecie zobaczyć, ja, na czym polega matura ustna. Jest taka, jak to nazwać, ekranizacja. <laughs> Chciałam powiedzieć, dlaczego ekranizacja, ja mówię?
Nie wiem, nie wiem, z lektorami ci się kojarzy.
Inscenizacja. <laughs> Ekranizacja.
I, inscenizacja, mm, idziemy dalej. Teraz zaraz mi powiesz, że, że to jest dramat.
Wielka produkcja.
<laughs>
<laughs> Hollywoodzka produkcja by C K E.
Nie no, y, są po prostu, są, nie, nie wycinamy, leci dalej, co ty?
Wytniemy to, nie?
Chodzi o to, że to są takie prezentacje, prawda? Chyba o to ci chodziło.
Tak, prezentacja.
Prezentacje, widzicie? Da radę też wybrnąć z takiej sytuacji, tak?
Miałam problem, słuchajcie. Miałam problem z tym pojęciem. Uciekło mi słowo, ale już jestem z powrotem.
Ale to też jest normalne, jakby w sytuacji, w sytuacji, wiesz, stresowej, maturalnej, kiedy masz presję, my mamy presję, bo to się nagrywa.
Zobacz, jak ty mnie stresujesz.
A, dobra, to, to ja stresuję jak coś, dobra, niech tak będzie.
<laughs>
Podobno tak samo stresujące są pytania zamknięte, e, testowe.
Pytania zamknięte, tak. Tak, one mogą stresować, ponieważ na czym polega pytanie zamknięte? Masz pytanie i pytania A B C D lub prawda, fałsz.
Mhm.
Musisz wybrać. Bardzo często zdarza się, że po przeczytaniu pytania czytasz szybciutko te odpowiedzi A B C D i masz zamęt w głowie, masz mętlik, bo nie wiesz, czy znajdziesz dobrą odpowiedź. My mamy na taką radę.
Rozwiązując zadania zamknięte z pytaniami, z odpowiedziami typu A B C D, radzimy Wam przeczytać najpierw pytanie, przysłonić sobie te odpowiedzi, które tam są zamieszczone. Nie czytaj najpierw odpowiedzi, tylko najpierw sobie odpowiedz sam, sama na to pytanie w swojej głowie.
Mhm.
I jeżeli już znasz odpowiedź, wtedy sprawdzasz, czy ona jest wśród tych A B C D i jej szukasz. Czyli nie szukasz odpowiedzi wśród tego, co czytasz, tylko odpowiedź już znasz i lokalizujesz ją.
Żeby się nie zasugerować tym, co tam po prostu jest.
Żeby...
Okej.
Dokładnie tak, właśnie tak, bez dokładnie, nie mówi się dokładnie.
Okay. Dobrze.
Ym... <laughs> nie mówimy dokładnie. Nie, nie, nie. Chodzi właśnie o to, że ym, jeżeli odpowiesz sobie na pytanie wcześniej, nie zgubisz się w tych odpowiedziach, które masz podane, one cię nie zmylą. Chyba że odpowiedzi nie znasz, to jest co innego.
Okej.
Wtedy rzeczywiście musisz dopasować sobie najbardziej prawdopodobną i strzelać, tak? A, B, C, D, wydaje mi się, że D, okej, wchodzę w to.
Tak, no bo wtedy odpowiedź zamienia się w podpowiedź dla nas.
Tak, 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 jest to podpowiedź, słusznie. Natomiast jeżeli ty znasz odpowiedź, to te podane odpowiedzi mogą cię tylko zmylić i możesz zasugerować się, zaznaczyć złą. Prawda, stara prawda mówi, że pierwsze skojarzenie jest najlepsze. Na tym polegajmy.
Tak, bo mózg nam trochę podpowiada to, co nawet gdzieś tam się z- z- zaczytało wcześniej, a teraz się tak nie do końca e, pamięta świadomie, no to, to gdzieś tam ta nasza intuicja działa i to jest rzeczywiście narzędzie, z którego warto, warto korzystać.
Tak, tak, bo ty wiesz, ty wiesz.
Um.
Bo tutaj głównym problemem, problemem jest brak pewności co do odpowiedzi i żeby zniwelować ten problem, po prostu nie mieszaj sobie, czytając te odpowiedzi A B C D, tylko najpierw sobie odpowiedz, a potem sprawdź, czy twoja odpowiedź jest tutaj wśród tych podanych.
Mhm. Ogólnie chyba to jest taka dobra porada, żeby unikać problemów z ogarnianiem zadań na maturze, to bardzo uważne czytanie poleceń.
Zdecydowanie.
Bo polecenia, wiecie, większość błędów, które popełnicie na maturze, nie będzie wynikała z tego, że nie macie wiedzy w temacie. One, ona będzie wynikać z tego, że coś ze względu na, na ten pośpiech, na limit czasu, na stres, na milion innych czynników, o których teraz nie zdążymy nawet powiedzieć, po prostu coś wam się pomyli z poleceniem. Źle je zrozumiecie po prostu, tak? Dlatego w jednym z naszych wcześniejszych odcinków sugerowaliśmy wam, żeby dokładnie sobie zaznaczać w poleceniu, co jest kluczowe, jakie jest wasze zadanie, jakie, jakie konkretne wymagania stawia przed wami arkusz, a co za tym idzie egzaminator, który potem będzie weryfikował waszą odpowiedź. Więc na to zwracajcie uwagę. No i co? I przede wszystkim przeczytajcie to polecenie przynajmniej dwa razy. Jest taka y, porada akurat y, budowlana, chyba tak to trzeba nazwać, ale mówi się mierz dwa razy, wierć raz, tak? Jak już coś napiszecie, no to Basia teraz się pokłada ze śmiechu przy mikrofonie. Jak już coś napiszecie, no to ciężko wam będzie gdzieś to zmazać, bo nie piszecie ołówkiem, tylko czarnym długopisem, haha. Więc y, uważajcie na to i co? Czytajcie polecenia, prawda?
A co do wypowiedzi pisemnych, tam też może być wiele problemów. Słuchajcie, wypowiedź pisemna wymaga konkretnej wiedzy. Żeby napisać wypracowanie, rozprawkę, udzielić wypowiedzi pisemnej, no, musimy bazować na swojej wiedzy. To wymaga wcześniejszego przygotowania i to gruntownego, na tyle, żeby mieć pewność, w jakim temacie się poruszasz i umiesz e, operować tymi informacjami.
Mhm.
Jakie można tu mieć problemy? Przede wszystkim problemem jest, jak skonstruować swoją wypowiedź, tak? Więc tutaj znowu wracamy do tematu planu. My o tych planach, ale plany są ważne. Plan wypowiedzi, tak? Czyli zanim zaczniesz pisać tę rozprawkę, wypracowanie, napisz sobie kilka punktów na, na brudnopisie, zrób sobie szybką notatkę, jakie najważniejsze informacje musisz zawrzeć w swoim wypracowaniu. Jeżeli nie masz lekkości pisania, bo nie musisz być polonistą, humanistą, może jesteś umysłem ścisłym, a może interesują cię zupełnie inne rzeczy, a nie pisanie, tę umiejętność można wyćwiczyć. Nie musisz pisać jak Mickiewicz, natomiast wa- ważne jest, żeby to była wypowiedź pisana poprawnym językiem, a pisana bez błędów w języku polskim. Jaka jest rada na to, moi drodzy? Ćwiczenie. Ćwiczenie, tak?
Mhm.
Wyłącznie ćwiczenie, tu nie ma innej recepty.
Pamiętajcie, że wszystkie problemy maturalne czy niematuralne da się rozwiązać, bo i zadania maturalne są do, do wykonania. Nawet jeżeli macie duże trudności, to zachęcamy, sięgajcie do, do źródeł, sięgajcie po pomoc, ogarnijcie sobie korepetycje albo proście rodziców o ogarnięcie korepetytorów. Ogarnijcie może nam też wspólną naukę ze znajomymi, to też pomaga.
Tak, to jest fajne, to jest fajne, to zawsze pomaga, bo w grupie ktoś jest lepszy z matematyki, a ktoś z polskiego, możecie sobie przecież nawzajem pomagać. A jest jeszcze taka wartość dodana. Ucząc się z kimś, tłumaczysz czasami danej osobie jakąś partię materiału, a ona tłumaczy to tobie, to bardzo pomaga.
Mhm. Tak, tak.
Uczenie innych bardzo pomaga w tym, że lepiej sam, sama rozumiesz ten materiał.
Właśnie, bo chyba pojawia się ten element kluczowy, że nie zakuwasz czegoś na pamięć, tylko ty to rozumiesz, a jak coś przyswoisz i zrozumiesz, to nie będzie to sucha formułka, gdzie jak przekręcisz jedno słowo, to już nie pamiętasz, co było dalej, tylko zrozumiesz temat i jesteś w stanie go wyjaśnić drugiej osobie i wtedy go dużo, dużo, dużo lepiej zapamiętujesz.
To jest najważniejsze, jasne, oczywiście. Jasne.
Pamiętam, że tak mi się najlepiej uczyło i, i co? I do tego właśnie będziemy zachęcać. A jeżeli zmagasz się z problemami ze stresem i to zbyt dużym stresem, który po prostu przytłacza cię i zniewala, to nie bój się pogadać z rodzicem, nie bój się sięgnąć po pomoc psychologa lub terapeuty, tak? To są normalne sprawy, to nie jest tak, że dzieje się z tobą coś dziwnego, tylko to jest cholernie trudna sytuacja. Matura to jest naprawdę moment, w którym, mm, i mówimy to bez straszenia, e, w którym Spoczywa na tobie olbrzymia presja, tak? Bo mówi się, że od tego zależy twoja przyszłość. Twoja przyszłość zależy tak naprawdę od tego, jak podejdziesz do tego tematu. Czy dasz sobie wejść na głowę z tą całą nauką, czy podejdziesz do tego w taki sposób, żeby nie dość, że wyjść z dobrym wynikiem, to jeszcze przede wszystkim gdzieś tam nie zatracić siebie po drodze i nie stać się, nie wiem, osobą, która bardzo źle reaguje na stres. To jest strasznie trudne wyzwanie przed tobą, ale wierzymy, że dasz sobie radę.
Jest to sytuacja nowa, masz prawo się stresować. Ważne to, co z tym zrobisz.
Mhm.
Jeżeli chodzi o problemy, po prostu trzeba je rozwiązywać. Ja tak mówię trzeba, no też nie trzeba, może można to zostawić i zobaczyć, co będzie dalej. Natomiast jeżeli chcesz podejść do matury na luzie, bez zbędnego obciążenia emocjonalnego, radzimy konsultację z psychologiem albo po prostu szczerą rozmowę z kimś bliskim.
Dlatego rozwiązywanie problemów tych matur i tych zadań maturalnych jest tak ważne też w etapie planowania i ogarniania tego czasu do matury, który, który wam jeszcze pozostał. Mamy nadzieję, że jesteście na takim etapie, że słuchacie tego odcinka w tym momencie, że jeszcze możecie skorzystać z tych naszych porad. I co? My słyszymy się z wami już wkrótce w kolejnym odcinku naszego podcastu. Tymczasem do usłyszenia.
Do usłyszenia, jak najmniej problemów Wam życzymy.
A to na pewno. Maturalnie. Naturalnie, że o maturze.